Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz obwód kwadratu o polu 16 cm2. Więc tak, kwadrat jest to czworokąt, który ma cztery boki i cztery kąty. Każdy bok ma tą samą długość i każdy kąt jest prosty. Wiemy, że pole tego kwadratu to jest 16 cm2. Jak obliczamy pole? Pole to jest długość jednego boku razy długość sąsiedniego. Czyli możemy zapisać, że ile razy ile da nam 16. Jakie dwie liczby pomnożone przez siebie dadzą 16? Możemy sprawdzić w ten sposób. 1 razy 1 to jest 1, za mało. 2 razy 2 to jest 4, za mało. 3 razy 3 to jest 9, za mało. 4 razy 4 to jest 16. O, i już mamy 16, czyli możemy powiedzieć, że 4 razy 4 to będzie 16, więc długość jednego boku to będzie 4 cm, długość sąsiedniego boku też 4. Wszystkie boki mają tą samą długość. I co mieliśmy policzyć? Obwód tego kwadratu. Skoro bok już znamy, wiemy, że kwadrat ma wszystkie boki tej samej długości, to możemy też zapisać, że tutaj będzie 4 cm i tutaj 4. Więc wszystkich boków o długości 4 cm mamy 4, czyli wystarczy 4 razy 4, to będzie 16 zwykłych centymetrów. I możemy podać odpowiedź. Obwód kwadratu wynosi 16 centymetrów. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.